Witam was w kolejnym odcinku, jest to odcinek numer 5. Dzisiaj, jak omawialiśmy to już w poprzednim odcinku, jeżeli nie widzieliście, zachęcam do obejrzenia. Pamiętajcie, to jest seria, to jest dużo odcinków i warto jest oglądać wszystkie, żeby wiedzieć co, jak, gdzie, skąd się wzięło. Bo jeżeli nie oglądaliście wczorajszego odcinka, możecie nie wiedzieć, że mamy już prawie 20 poziom szczęścia. W każdym razie, dzisiaj planujemy iść w tamtą stronę. Dobra, możemy wyruszyć w wyprawę. Dobra, mam łódkę? Mam. Bardzo dobrze, ponieważ łódka nam się przyda. Czy byliśmy tam kiedykolwiek? Nie sądzę, żebym tam kiedykolwiek był, szczerze mówiąc. Nie przypominam sobie, żebym lutował taki stateczek. Ło, tego! Outpost Explorer Map i Diamond Katana. Tylko nie mogę jej używać niestety. Ale to fajnie wygląda, jak ją trzymam. O, tylko patrzcie. O. Ale super to wygląda. Ju. Tylko... O! Są animacje. Dobra, jaka tam jest wieża? Nie wiem, czy ja chcę tam iść, powiem szczerze. To nie wygląda jak prosta struktura. Nie, może się przejdziemy tam, ale niekoniecznie będziemy tam się bić. No powiem tak. Ta struktura nie wygląda jak jakaś struktura, która powinna być łatwa. Powiedziałbym wręcz, o, to jest w ogóle jeszcze inna struktura. Ale w niej już byliśmy, to jest ta sama co wszystkie, czyli ta taka rozwalona po prostu. Powiem tak. Wiem, że bardzo byście chcieli, żebym tam poszedł w tym odcinku, ale ze względu na to, że mam jakiś system samozachowawczy jeszcze, to wiem, że w zbroi, która mi daje 3,5 armora, ewentualnie to mam napisane, że mam 7,5, wiem, że ja tam nie przeżyję, bo coś czuję, że tam musi być trudno. W sensie, powiem wam tak, to jest tak na logikę, nie? Ja gram w gry już paręnaście lat i ja wiem, że jeżeli ktoś stawia taką wybombistą wieżę, o taką, o, to wiesz, że to jest miejsce, gdzie dostaniesz po prostu konkretne bęcki. O, tam coś jest. Jakaś taka wioska śmieszna. To w ogóle wygląda jak wioska. Patrzcie, nawet są ten. O, farmy nawet są. Płyniemy tam. Przy okazji się tam prześpimy, jeżeli sobie będą jakieś łóżka. Ale fajnie wyglądają te wioski. Sorry, wieśniak, idę spać. Okej, ale tam pójdziemy. Oj, tam pójdziemy. Nawet mój zdrowy rozsądek mówi, że tam pójdziemy. Dobra, najpierw zobaczmy jeszcze tą wioskę, czy coś w niej będzie. Emerald. Węgla nie potrzebuję aż tak bardzo. O, Waystone. Jaki fajny. Zorksalma rurę. <laughs> Zorksalma murę. Zorksalmarune. Zorksalmarure. O, tak. Ło, tego, ale daleko są inne. Dobra, zobaczmy, co tu macie w skrzyniach. Ło! Ło! Ło, mogę ją nosić! Dobra, widzicie to? Widzicie? Widzicie? Mówiłem! A wy mówiliście, nie, nie idź w szczęście, szczęście jest useless, po co ci? Znaczy nikt tak nie mówił, ale patrzcie to, 3 defensa, 7. 3, 7. It can deflect a hit once in a minute. Dobra, teraz mam aż ochotę otwierać te skrzynie, ale widzę, że w innych jest beznadzieja. <laughs> On nie wygląda aż tak taki wybombiony, jest dalej z drewna, nie? Prawie jest też z kwarcu. Spawner szkieletów, ale się nie respią. Może dlatego, że jest dzień. Dobra, chodźmy tam. To jest drabina jednak, nie lina. Od boku wyglądało jak lina. Oj, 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 nie chciałem się tu zamknąć, nie chciałem się tu zamknąć. Dobra, zobaczmy górę.
Okej, na razie wygląda całkiem bezpiecznie. Useless rzecz, to jest kolejny spawner. O, to bije, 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 to bije. O ja, o ja, o ja, o ja, o ja, o ja, o ja. Ich jest tu dużo! Zróbmy tak. Nie powinni przejść, nie? Okej, useless skrzynia. Wow, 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 moje pierwsze diamenty w ogóle. Zbroje końskie bierzemy. Ja lubię konniki. O nie! Oni przeszli inną stroną! Dobra. Ha! I co teraz? Tyk, 20 mam już. To już jest 20. Mam już maksymalny poziom szczęścia. Let's go! Okej, jakbym miał myśleć, co chcę ulepszyć w najbliższym czasie, to myślę, że byłoby to właśnie strength, żebym mógł używać normalnych broni. A później chyba to, żebym mógł używać zbroi też. Tak mi się wydaje, że to by było najlogiczniejsze do zrobienia. No ale na razie stąd wyjdźmy. Czy stąd widzę jakieś miejsce, gdzie chciałbym specjalnie dojść? Ale Feniks. No normalnie Feniks sobie tutaj siedzi. Się świeci jeszcze. Dobra, muszę do niego pójść. Dobra. Mam nadzieję, że on nie zniknie przez to, że jest dzień. Gdzie on był? On gdzieś był tu. Gdzieś w tę stronę był. On śpi. Zostaw Feniksa w spokoju. Obudził się. O nie. Żywą tarczę sobie zrobiłeś, ta? Taki myślisz, że jest sprytny? O, teraz ci dam. Ale mu dałem, na hita dostał. Czy można? O, Gleaming Feather jeszcze dostałem. Chodź tu! Nie, nie uciekaj! Chodź tu! Nie uciekaj! O, nie mogę teraz na niego usiąść. Nie, uciekł mi! Chodź tu! Dobra, ale to jest zwierzę, więc on nie powinien zniknąć. On tu zostanie. On nie odleci daleko, nawet jak odleci. Kiedyś wrócę i go oswoję, bo skoro da się na niego usiąść, to na 100% da się go oswoić. Dobra, płyniemy w nieznane jeszcze. O, statek. Ale ten jest taki mniejszy. Może nie będzie na nim 30 różnych mobów. Dobra, to się... Ojej. Ała, trafił mnie jeszcze skubany. Nie. Ha, i co teraz? Nie! Zeskoczył na dół. Dobra, on nie może mnie tu sięgnąć. Tak. Ja go mogę bić chyba przez łódkę. Tak, mogę! Dobra. Ha! No i co, cwaniaczku? Myślałeś, że mnie tak rozwalisz łatwo, jak ostatnio? Jak w pierwszym odcinku. O, to sobie zrobiłem. O, narobiłem sobie biedy. Dobra. Chodź tu. Nie mogę go trafić. Bo nie gram może na F5, może dlatego. Nie, to nic nie zmienia. Dalej nie mogę trafić. No zgiń! Ja zaraz zginę. Mam mało życia. No. Nareszcie dostałem poziom. Poziom. Ulepszamy Siłę. Wydaje mi się, że siła to jest siła. Ło tego, tam już widzę, że są mocne. Dobra, bo ja się nauczyłem, że jeszcze otworzył mi drzwi zaraz. Defense 8, Baked Potatoes, ale super rzeczy, dobra. Watching Warglaive. Jak to wygląda w ogóle? Ale wygląda super ta broń. No i właśnie po to potrzebuję strength, żeby móc używać takiej broni. Agility. Dobra, żartowałem, to jednak potrzebuję jednak czegoś innego. Potrzebuję tego. No ale to już nie ma nic ciekawego. Skąd ja ich słyszę w ogóle jeszcze? Nie. Już wiem skąd. Znalazłem. Ale mi wdał. Dobra, ja dostaję jakieś teraz za mocne rzeczy. Mówiłem, pójście w szczęście to jest super pomysł. Problem tylko taki, że żadnej z tych rzeczy nie mogę nawet używać. Dobra, pójdźmy jeszcze, zlutujmy tamten jeden statek i wracajmy, bo dużo rzeczy mam przy sobie. To jest w ogóle straszny problem, bo szybko muszę wracać zawsze z wypraw, bo zawsze mam dużo rzeczy przy sobie. Okej, ja znam tę łódź. Wracamy na chatę. Dobra, skoro już mamy fajne bronie, to teraz jeszcze trzeba zrobić, żebym mógł ich używać. Myślę, że sobie najpierw bym mógł jeszcze ulepszyć farming, ponieważ nie mogę korzystać z pieca, a mam stack ziemniaków u siebie na chacie, pamiętam. I myślę, że to byłby dobry deal, żeby ogarnąć farming, bo po prostu fakt, że ja nie mogę używać pieca, jest dosyć żałosny. Oho! O matko, kolejny giga. O nie. Dobra, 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 nie. O, da mi spowolnienie i słabość. Co to jest? Dobra, nie, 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 nie. Ja mam drewnianą siekierę, nie będę się z czymś takim bił. Może kiedyś indziej. Nie, ja nie chcę umrzeć. Ja wiem, że to mnie zabije na 100%. Jarmiar to jest najbliższy. Tak, dobra. Teraz idziemy w tamtą stronę, o ile się nie mylę. Raczej się nie mylę. No i jesteśmy w naszym domu. Na naszej chacie w końcu. Poszliśmy w tamtą stronę, przyszliśmy kompletnie innej. No i tak ma być właśnie. Tak mają wyglądać wyprawy. Nieprzewidywalne. Zebraliśmy dzisiaj bardzo dużo ciekawych rzeczy. Zebraliśmy kolejnego live bita, life token bita. Mamy już 5, co jest bardzo małą liczbą, bo przypomnę, potrzebujemy ich 81, żeby móc je skraftować w jeden life token, który nie wiem nawet co robi zbytnio. Zdobyliśmy bardzo dużo ciekawych rzeczy. Zdobyliśmy dzisiaj jakiś taki naszyjnik, zdobyliśmy dwie jakieś bronie przepotężne, z których będziemy kiedyś korzystać w przyszłości. Na razie nie, bo nie możemy, nie da się. No, nie ma planu na kolejny odcinek, ale jeden plan się nie zmienia. Expić. Dużo expić, ponieważ tego expa ja potrzebuję jeszcze mnóstwo, mnóstwo i za każdym razem widzicie, o to się powiększa ta liczba, którą ja potrzebuję. Więc będę potrzebował coraz więcej, coraz więcej. Myślę, że ostatnią rzeczą, jaką będę ulepszał, to na pewno będzie głód, bo to nie jest jakieś mi mega potrzebne. Życie myślę, że też, alchemia, no inne rzeczy będę potrzebował bardziej. Czy farming potrzebuję bardziej? O, widzę, że potrzebuję. Ojej, oj, potrzebuję fest. Dobra. No nic. To są zmartwienia na kolejny odcinek, a ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie i życzę wam miłego dnia.